Się zbekał świnia.
No bo piłem akurat teraz, wiesz, na szybko.
Boże, jaki przester, nie?
Ja miałem przester właśnie na to, mówię, co się dzieje, kurde.
<laughs> Ja sam siebie usłyszałem w ogóle.
<laughs>
<laughs>
<laughs> O Boże.
Ej, nie mogę cię w pysk strzelić.
Dobra, gotowi jesteście?
To stąd mam tyle
Tak, oczywiście.
Tak? O.
siniaków na mordzie, no.
O, dobra, no to dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł Zumiecki oraz Bertbert.
Siema.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I dzisiaj postanowiliśmy popracować, w sensie pozarabiać troszkę kasy,
Dzień dobry.
Tak, bo nam się pieniądze skończyły ogólnie.
więc
W sensie tobie
komu się
Chyba wam, hehe.
chyba.
skończyły, temu się skończyły.
Chyba tobie.
<laughs> Chyba tobie. Więc pojedziemy zarabiać. Ma ktoś jakąś limuzynę czy coś?
No ja nie mam.
Nie, jestem biedny.
Także musisz, Paweł, ty ogarnąć.
No bo tu jest taka limuzyna, ale to tej limuzyny... Nie, to ostatnio jeździliśmy, to tak nie wypada.
To nie, to już mieliśmy. To już słabe jest.
Ale o, właśnie specjalnie zamówiłem teraz, żeby dzisiaj nagrać odcinek, żebyśmy mogli coś zrobić. To kupiłem tą limuzynę za pół miliona prawie.
Uuu, na bogacza będziemy jechać. Hammer. Chyba tak?
No przecież nie będziemy ten...
Tak, to jest hammer na sterydach.
Przecież nie będziemy wypożyczać, bo to jakaś bieda edition.
Hammer na sterydach, tak.
Wejdźcie do środka.
Przecież kurde wiadomo, że jesteśmy bogaci, tak? No w sensie ten. Jesteście.
Kto jest? <laughs> Nie.
To ja z przodu usiądę.
<laughs>
Niech będzie.
Dobra. W takim razie wjeżdżamy teraz do warsztatu. <laughs> Jakie trzy łebki.
No.
<laughs>
Ja nie widzę jeszcze nic, mam czarny ekran.
O, rany. O.
Black screen, black screen, black screen.
Ładuj mi się.
Macie już?
Ja mam black screena cały czas. O, mam. Mam to.
O, dobra. Okej, ogólnie to jest tak duże po prostu, że ja po prostu nie widzę tego auta nawet.
Tuninguj, panie. Poważnie? Ja widzę.
Serio?
No na cały ekran mam tak.
Ja też widzę.
Aha.
Tylko ten, no dobra.
To my mamy chyba lepszy widok, tak mi się wydaje.
No, my mamy widok normalnego ten.
Zróbmy tak, pancerz na 100%.
Tak, ja mogę skorzystać ten obraz sobie.
Hamulce za 35 tysięcy na rajdowe, żeby w razie czego szybko
No oczywiście.
Ile?
hamować. Przednie zderzaki.
Tylko nie różowy kolor.
Zobaczcie, coś takiego jest. To jest numer 2. I numer 3 chromowane. No myślę, że chromowany będzie lepszy, nie?
No to chrom chyba, no.
Chrom, chrom, weźmy chrom.
Orurowanie musi być chromowane.
Tylni zderzak. Może być w kolorze albo w chromie.
Czekaj, dupkę zobaczę. Nie, to czarny, czarny, czarny w kolorze. No, moim zdaniem tak.
W kolorze?
Bo ten chromowany by słaby.
Bert, Bert?
Tak, właśnie tak.
No, chromowany też nie fajnie wygląda. Dobra, czyli kolor 2.
No.
Silnik. No oczywiście, że poziom czwarty.
No ja generalnie nic nie widzę na razie, nie? Z zmian.
Silnik chromowany dawaj.
Nie ma chromowany czy nie, tylko chodzi o moc silnika.
To najmniejszą.
Dobra, wydech.
Najmniejszą, żebyśmy się wlekli.
Okej, wydech boczny, taki zobaczcie, się zrobił. Nie wiem, czy widzicie.
No, a daj inne.
Następny, to jest taki
Ten z przodu.
No, a w Polsce zabronione są.
boczny z przodu.
Tak.
A ostatni to jest krótki wydech kolor 2. Kolor 1, kolor 2 i ten, taki boczny.
Nie, warto mieć długiego, wyjść zostaw długiego.
<laughs>
<laughs> Taki długi wydech.
Właśnie taki.
Przez całą karoserię leci. Dobra.
Dobrze, niech będzie taki długi.
Takiego długiego sobie zrobimy.
No właśnie, widzisz, Paweł, można.
Tak, takiego długiego właśnie.
Maska. Okej, maska.
Maska.
Maska? No to załóż na twarz.
Opcja numer 2. Opcja numer 3. Następna wygląda tak.
O, zmieniłaś teraz się dopiero.
O, ta jest fajna, ta jest fajna.
Chromowana taka.
Chromowana, ta fajnie wygląda.
No, ta jest spoko całkiem.
Jeszcze jest taka.
Może czarna jednak.
Taka.
O.
Takie coś jeszcze jest.
Nie, to nie pasuje.
Czy zależy, jaki będzie kolor tej limuzyny, to wtedy będzie
Coś takiego.
Pewnie różowy, znając życie.
czy chromowany. No pewnie tak, ale...
No to na końcu zawsze, o to już jest koniec. Okej, no to co?
Ja bym stawiał na tą czarną. O tą, no.
To?
Chyba że wolisz w chromie to zrobić.
Znaczy wiesz co, kolor 2, więc ten kolor możemy zmienić.
Aha. To może tak byśmy zrobili?
Wiesz, tutaj nie ma problemu. Czekaj. A to?
To weź kolor 2. O, taka jest dobra.
Też bardziej mi się podoba właśnie ta, no.
Lepsza niż z tym takim, niż z tym takim
Dobrze, niech będzie, niech będzie.
Dobra, czyli kolor 2, okej.
dziwnym na środku.
Jedna z najdroższych.
<laughs> Przecież nie będziemy oszczędzać.
Okej, światła.
Neony.
Światła, ksenony chciałeś powiedzieć.
Du, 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 du.
Ale neony też pod spodem muszą być.
Nie, no gdzie?
A no tak, no ale możemy jeszcze zrobić kolorowe światełka.
O, to daj ten, zielone.
Zielone? Czemu zielone?
A czemu nie?
A jest zielony? Czekaj.
Jest, masz teraz.
Miętowo-zielone światła.
No właśnie, miętowo-zielone.
A nie żółty deszcz?
Limonkowe. A nie, czekaj, nie ma.
Żółty deszcz. Złoty deszcz.
Są złote światła, nie ma żółtych.
Dobra.
Złotego deszczu nie ma.
Kurde. To daj żółte.
Żółte?
O, no.
Ale to żółte są takie.
No to dobrze.
To żółte, to weźmy żółte.
No.
Mogą być, no.
Dobra, to słuchajcie, w razie czego zmienimy. To jest tylko 51 600 te światła, więc spoko.
Kto to, proszę cię.
Spoko. No.
Proszę cię, pikuś.
Śmieszne pieniądze.
Dobra, neony. Żebyśmy widzieli, żeby gdzieś nie wdepnąć, jak będziecie wysiadali na przykład, nie?
<laughs> Żeby w coś nie wdepnąć, tak.
No tak, no różnie bywa.
Niebieskie, zielone.
Złoty deszcz.
Złoty deszcz, tak, musi być złoty deszcz.
Tak?
No, oczywiście.
Złoty deszcz, okej. Dobra. Oznaczenia. Zwykłe moro.
No.
Moro Zakudo. Sprayowany kamuflaż. Dobra, nie będę tego czytał, tylko będę przewijał powoli, bo jest ich za dużo.
No tak. O, łaciatka dawaj, dawaj tego białego.
Łaciatek? Nie, czekaj.
No!
Dalej, dalej. Dalej. Dużo łaciatków jest.
Boże, jakie
Przyrodnicze, zablokowane.
Przyrodniczy zablokowany, co?
przyrodnicze. Co?
No, jest sporo ich, ale niektóre mam zablokowane. Dużo mam zablokowane jeszcze, ponieważ nie robiłem wszystkiego, nie?
O nie. Ja bym dał ten moro taki biało-czarny, był ładny.
Okej. Biało-czarny?
O, ten no.
Coś takiego?
O Boże.
Co, o Boże. Chyba...
A ten? Nie lepiej to? Taki ciemniejszy trochę.
Taki hamerowy chyba, ten klasyczny.
To się nazywa miejski wojownik.
To nie będzie.
Dobra, to miejskiego wojownika bierzemy.
A ty w ogóle masz ledy w środku.
Lody?
Ledy.
Aż słuchawki mi spadły.
Z wrażenia.
Czekaj, tablica. No napiszemy z tyłu, że jadę tutaj. Okej.
Żeby każdy wiedział, gdzie celować.
Światła na dachu.
Co?
A czemu ty bierzesz zawsze czarną tablicę, Paweł?
No bo taka jest najfajniejsza moim zdaniem.
No ale wiesz,
Najdroższa.
Ty się nie znasz.
<laughs>
że one są przeznaczone do aut poniżej roku 1960.
Ale czarna jest najdroższa.
Aha.
Dlatego zawsze biorę.
Aha, po prostu. Ma być najdroższy i koniec.
Dobra, czy światło na górę dajemy jakieś?
Ja bym nie dawał. To jest limuzyna w końcu.
No w sumie racja. Ale jakbyśmy gdzieś tam pojechali. Dobra, okej. Zawieszenie.
Obniż.
Całkiem w dół.
To jest całkowicie?
No dobra, całkiem w dół. No, całkowicie.
Aha. Dobra.
Aha.
Skrzynia biegów maksymalnie, oczywiście za 40 tysięcy, turbo za 50.
Tośmy się obniżyli w ogóle.
Czekaj, koła. Rodzaj kół. Terenowe jakieś czy nie? Czekaj.
Jak się fajnie patrzy, jak Paweł kasę wydaje, o to nie ja. Ja nie tracę kasy w tym momencie. Paweł, wydawaj jak najwięcej. Wydawaj najdroższe, kupuj wszystko.
Nie, Paweł, no w limuzynie to bardziej takie luksusowe niż te,
Dobra, zobacz, no to, ale to są takie rzeczy bardziej luksusowe, to nie są terenowe. To są koła mgławica.
Ale te nie są ładne. No daj, coś innego daj.
Ale to chromowane daje, a nie takie ten.
Albo no, o.
Ale chciałem kolor wrzucić na to jakiś, no dobra.
To już te są lepsze.
Aha.
No nie no, na pewno? Ja bym kolor wrzucił.
No dobrze, to daj kolor.
Okej, czekaj.
Na bogato musi być.
No pewnie, że tak.
Daj te dolarki, daj.
O, patrz, te są fajne. Pa, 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 te wklęsłe trufejdy.
No to są fajne akurat.
Nie? 36 tysięcy.
No, te ładnie wyglądają.
Trufelki?
No dobra, weźmiemy je.
Skie, jak się cieszę, że nie musi wydawać pieniędzy.
I zobacz, i kolor kół możemy zmienić teraz.
No poważnie, stary.
Możemy zmienić kolor kół.
Złoty deszcz.
<laughs> Co? Ptasi żółty jest.
O, niech będzie. Ptasi ten.
Boże drogi.
Ptasi żółty, ale złotego deszczu nie ma.
Ptasi żółt.
Dobra. Czyli ptasi żółty weźmiemy za 2000. Okej. Koła. Jakieś napisy na kołach czy coś?
Nie, nie, nie. To strasznie
Nie, nie, nie.
Nie, bo to jest limuzyna, nie?
wygląda.
Paskudne.
To strasznie wygląda.
Ulepszenia kuloodporne to oczywiście.
Nie róbmy już tego auta bardziej <laughs> paskudnego.
Tak będzie paskudne.
Szyby limuzynowe oczywiście, bo jesteśmy w limuzynie, więc musi być limuzynowo.
No dobra, niech będzie.
Jeszcze ten, lakierowanie, zmienimy kolor, co?
Dobrze.
Dobra, kolor podstawowy. Weźmy może metaliczny jakiś?
Tylko co to się w ogóle zmienia? A cało się zmienia, okej, dobra.
Cały się zmienia, no. Coś z żółtych? Z niebieskich?
Jaki będzie paskudny, o mój Boże.
Ło!
O nie!
Jest moc, jest moc! No nie, dobra.
Nie!
Mam tę moc! Dobra.
Mam tę moc.
Mam tę moc!
To już pomarańczowy. Złoty deszcz dawaj.
To jest wyścigowy
Złoty deszcz właśnie.
Niech będzie!
żółty.
Zróbmy to najbardziej paskudne jak może być.
Ale nie, ale niebieski by fajnie wyglądał moim zdaniem.
Niebieski?
Poczekaj. No z niebieskich coś.
No też nie jest zły ten niebieski teraz.
No nie?
No nie złe, ale z połączeniem z ptasimi żółtymi <laughs> felgami to...
Ptasi... <laughs> Co?
Dawaj na złoto całość, na bogato jedziemy.
Cały na złoto? No dobra.
No oczywiście na bogato jedziemy.
Ale to czekaj, to weźmy w takim razie, czekaj, metalowy. Szczere złoto?
O, szczere złoto.
Polerowane złoto?
No nie jest źle.
Nie, kijowo wygląda, nie?
Mieni się tak dziwnie ogólnie ten kolor.
No, tak dziwnie. Metaliczny. Dobra, weźmy z tych metalicznych może tutaj w takim razie, czekaj, gdzie to ten żółty jakiś nie był?
No był na pewno.
Ptasi żółty. No.
O.
Pomarańczowy, jasny pomarańczowy.
Nie.
To jest niby złoty. Tam to wygląda na brąz.
No. O!
Żółty. A to jest wyścigowy żółty w ogóle.
Żółty dawaj. To wyścigowy dawaj, wyścigowy.
Wyścigowy, nie?
Będzie paskudna strasznie.
11, jest droższy nawet, więc lepiej.
No to tym bardziej, kurde.
No oczywiście. Dobra, kolor dodatkowy.
Wydawaj pieniążki.
O, patrzcie, kolor chromowany.
O, czyli złoty daj też, ten ciemny, cofnij jedno. O! Do przodu jedno.
O, ten.
Ale to jest podstawowy!
Tak? Ej, no u mnie jest złoty w ogóle ten kolor się zrobił.
<laughs>
U mnie też taki połysk złoty
Poczekaj.
No.
bardzo. No.
Czekaj. O. Polerowane złoto teraz jest.
O mój Boże, jak on wygląda.
<laughs>
No polerowane złoto najfajniej albo te, o, szczere złoto.
Niech będzie.
To niech będzie.
To szczere złoto, tak?
Niech będzie.
Tak,
No, szczere
Dobra.
tak.
złoto.
Okej.
Boże, najbrzydsze auto ever.
Kolor wykończenia. Czekaj. Co to? Czemu patrzę? Co to jest?
Co?
Ja nie widzę środka ogólnie.
Co to? No ja też nie. A nie, po bokach się zmienia.
No ja widzę środek.
Są światełka po bokach.
No.
Złote dawaj.
Fajne. Złote? Co?
<laughs> Aha.
Ale nie da się, nie można złotego.
Białe.
O, białe właśnie, bo ja to widzę w środku.
Białe ładniejsze były.
Ja to widzę w środku, białe są fajne.
Ale zobacz, ile fajnych kolorów jest. Weźmy różowe.
Ale no dobra, niech ci będzie.
Nie, żartuję, czekaj.
Masz ten swój róż.
No, mówicie białe?
No.
Białe są ładniejsze, no. Białe są spoko.
Dobra, okej, śnieżna biel.
No, niech będzie.
Spoko, dobra. I chyba tyle, więcej nic nie mamy.
<laughs>
<laughs> Jaki on jest paskudny.
Dobra. <laughs> Co?
Dobra, wyjeżdżamy,
Dobrze,
Ej, dobra, napisz w
wyjeżdżamy.
że ja nie wydaję tej kasy.
komentarzach, że jest fajnie.
Dobra, wyjeżdżamy na miasto, idziemy zarobić pieniądze.
Okej, dobra. Wyrąbaliśmy chyba z milion. Więc trzeba teraz iść coś zarobić, nie?
No, cieszy mnie to niezmiernie. Mój portfel nie jęczy teraz.
Tak.
Okej, dobra, wyjeżdżamy na ulicę.
Teraz musimy bańkę zarobić.
No właśnie.
No tak, oczywiście.
Co tam, że myśmy nic nie wydali?
Okej. Dobra, Skie, weź prowadź.
No jaki on jest paskudny.
Ja idę do tyłu.
Ej, no w sumie...
No, Skie, poczekaj! Ty! Co za...
No siadaj!
Wracaj, powiedziałem! Urwiesz drzwi!
Na co czekasz? No wsiadaj.
No co za typ normalnie?
Oj, dobra, już żartuję, siadaj.
Co za łobuz?
No dobra, już żartowałem.
Bo cię wyrzucę z auta!
No wsiadaj już, dobra, niech ci będzie.
Co za normalnie gościu. Dobra, wszyscy są? Wszyscy są.
Ej, to autko z przodu wygląda ładnie, ale tył ma paskudny strasznie.
Wszyscy są. No to jest Hummer, no. Dobra, w prawo jedź.
Dobra, czekaj.
W prawo?
Mhm.
Ja ci zaznaczę, gdzie trzeba jechać.
Dobra.
Tak mi się wydaje. Pojedziemy do drukarni.
<laughs> Mój Boże, jak to auto jest paskudne.
Tak, po pieniążki. Pieniążki pójdziemy, zrobimy.
Ej, Paweł, weź na chwilę.
W drugą stronę.
No wiem, właśnie zawracam.
Weź na chwilę, no.
Na pierwszą osobę. No, fajnie.
Czemu wybiłeś szybę?
Nie, nie wybiłem szyby.
Bertbert wybił szybę.
Ale jakim cudem, jak ja mierzyłem w Pawła?
Nie. Nie wybił szyby. U mnie normalnie szyba jest.
Ej, no u mnie wybita szyba jest.
Oh.
Słyszałem dźwięk wybijania szyby przez Bertberta.
No dobrze. A nie, wybita jest.
Dobra, ale już...
No wybita jest, mówiłem, przez tyłu.
No to za gościu, no.
Ale zobacz.
No co za wandal w ogóle.
Ale teraz dzięki temu możemy łatwiej oddychać.
<laughs>
<laughs> Ale smog jest, jest smog.
Chyba u ciebie, ty.
<laughs> Ej, tu powinien być taki klakson w tym aucie.
No. Kierowco, proszę trochę przyspieszyć.
No na maksa jadę, przecież to auto nie zbiera się w ogóle.
Bo już pół odcinka przeleciało antenowego czasu.
No już lecę!
Wydaliśmy z milion, przepraszam, ja wydałem.
Na szczęście ty wydałeś.
No. Ale chyba nic nie zarobimy w tym odcinku, co to ma być?
Ja bym to auto sprzedał w ogóle.
Co to za biznesmeni są?
Oj, oj!
No stary, no.
Będziesz naprawiał.
Parking! <laughs>
Będziesz naprawiał, albo dam ci normalnie, będziesz klepał.
Będziesz taki, zaszpachluje się i będzie.
Co za koleś?
Szpachla, szpachla, szpachla.
No.
Co za typ normalnie.
Czemu strzelasz? Mieliśmy zarobić, a
Oj.
Ty, Bertbert, bo my razem jedziemy.
nie ten, terroryzować miasto.
Co?
No ej, co jest ten ziomek?
Jak ty jeździsz?
No ale ja próbuję.
Jezus, ty jeździć nie potrafisz, no.
Tu jest wjazd? Tu jest wjazd.
Tu jest, no.
Jakie parkowanie? <laughs> O nie!
No co ty, Bertbert, zrobiłeś?
<laughs> Urwał drzwi.
Co za biznesmen. Normalnie.
O nie.
O, szybciej się wsiada, widzę, nie?
Bizneswoman, no.
Co jest?
Ci wyskakuje.
<laughs> Co to jest w ogóle masakra.
Wyrzucił nas z auta, świnia.
Przestań! Nie wyrzuciłem z auta.
Weź mu to auto. Auto mu rozbić, trzeba mu to rozbić auto.
Ale ja nie wyrzuciłem was z auta, ja wyskoczyłem z auta. Nie wiem, czemu ty wyskoczyłeś, dobra. Ej, bo to auto potrzebujemy do końca ten
Przestań mnie klepać.
Ja cię tylko oklepywałem, przestań.
odcinka.
Może jeszcze w tyłek, co?
Ej, dobra, patrzcie, ile tu jest kasy.
No tak. Ja mam czarny ekran.
To jest bardzo dużo kasy do tego. Zobaczcie.
Weź, a ja mam czarny ekran.
Mam czarny ekran, czarny ekran.
Halo. Halo, GTA.
Patrzcie, ile hajsiwa tu jest.
Ja muszę kamerkę
Mam czarny
No
przeczyścić, o.
ekran.
chodźcie szybciutko. Co masz, że co jest?
Czarny ekran.
No mam czarny ekran. O,
O, dobra.
Ileż można...
jestem.
O.
Dobra, możemy wychodzić.
Patrzcie, ile tu jest hajsiwa. Tu.
Przecież nic nie ma. A, masz faktycznie.
<laughs> Nic nie ma.
Patrz.
Ładuj portfele.
Elegancko. Dobra, słuchajcie, idziemy sprzedawać.
Ale kup najpierw coś.
Co mam kupić?
No ten, zapasy chyba, nie?
Jak zapasy? Aha, towar.
Stać się, kup sobie towar.
No dobra, no to poczekaj, to... Nie no, sprzedajmy to. No dobra, no to czekaj.
No to sprzedajemy, dobra, chodź, sprzedamy to.
To odnówmy zasoby, chociaż towaru tutaj trochę jest. Ja bym to sprzedał, najpierw trzeba sprzedać, wydaliśmy hajs.
No to dawaj, to sprzedajemy. To sprzedajemy.
Zobaczcie, możemy zarobić na tym 63 tysiące dolarów.
Cudownie, wydać tylko bańkę.
Ja.
A auto bez tuningu kosztowało, ta limuzyna bez tuningu kosztowała pół miliona praktycznie.
Opłacało się jak nic.
Bardzo się opłacało.
No jak nic. Specjalnie kupić limuzynę, żeby zrobić to zadanie? No pewnie, że tak.
No przecież musimy pokazać się na mieście, tak?
Jasne.
Musimy się lansować na mieście, pamiętaj.
Nie, no to się nazywa prawdziwy biznesmen. Po prostu.
Trzeba się lansować. <laughs> Ten tu rozwala mu furę.
Najprawdziwszy.
No.
Szyby mu powybijał, co za zły człowiek.
Nie, nie, nieprawda.
O, dobra. Bertbert, za karę będziesz kierował. Proszę tutaj wsiadać. O, dobra.
Jednak ja siadam.
Gdzie jest Bertbert?
Gdzieś poleciał już chyba.
Ej, coś rzęzi w tym aucie już.
Nie wiem, o co chodzi.
Słyszysz? Coś tam rzęzi.
Bertbert, where are you?
Bertbert, co ty robisz?
No kurde, trzeba furgonetkę wziąć, no.
No ale...
Co? Ja jadę zgodnie z mapą.
<laughs> Paweł się zbugował chyba, no.
On po prostu inaczej jedzie jakoś.
No ja nie wiem właśnie.
O Jezu, ale jestem prędkością.
Ło, ło, ło!
Dobra. Ej, bo tu jest kilka rzeczy do rozwiezienia.
No tak, bo się nie wyrobimy w tym czasie jednym.
No ale przecież ja nie będę prowadził auta.
I to jest daleko w ogóle.
Jestem prezesem. Jestem prezesem, ja nie będę prowadził.
No to co, prezes ma tylko siedzieć na tyłku i nic nie robić?
No ta, nie.
No tak.
No chyba za to zapłaciłem, nie?
Bertbert, gdzie ty w ogóle teraz jedziesz? Tam na ten pierwszy punkt na północ?
Właśnie, Bertbert, czemu ty z nami nie jedziesz, tylko pojechałeś sobie sam?
No kurde, bo trzeba, zobaczcie, dobra, wysiądę.
Nie wysiadaj.
Wsiądź do furgonetki.
A to tą jedną furgonetką trzeba?
No.
I mamy pół godziny na to w ogóle.
Nie bez jaj.
Pół godziny.
Dobra, jedź tam do Bertberta, bo ty i tak nie tam... Po co ty jedziesz, jak Bertbert ma?
Mam 4 kilometry do pierwszego celu.
Bertbert ma furgonetkę, nie ty.
No ale tak sobie tam jechałem w punkt ogólnie, nie?
Jedź za Bertbertem, ja będziemy nadzorować, jak jedzie po prostu.
Mówię, spotkamy się na miejscu, a tu widzę, kurde, zobacz.
Albo pchaj go. To nie jest dobry pomysł, bo spowalniasz go.
O, nie strzelaj!
Dobra, jedź za Bertbertem, no jesteśmy...
No zachcę jechać, przecież on wyprzedza mnie teraz, nie?
No kurde, poczekajcie, bo mam trochę...
O, proszę bardzo.
O, jestem, patrz już.
Weź go pchaj teraz.
No właśnie, pchaj mnie.
No, widzisz, to się nazywa współpraca.
Dawaj, jedziemy.
Prezes z tyłu siedzi, założone ręce.
<laughs> A dwóch roboli jedzie.
Tak.
<laughs> I dostają najniższą krajową.
Mocno P.
<laughs>
Proszę bardzo. Proszę tam szybciutko.
To my tego nie robimy pro bono? Co?
Mocniej.
Co mocniej ty? Z wyrolu ty.
Mocniej go tam pchaj. Mocniej. Dobrze.
Dawaj, pomogę ci, jak się tak się jeździ, patrz.
Dobra. No widzisz, tak się robi właśnie misję.
Oj, oj, autobus, autobus.
Zarobimy na tym 63 tysiące, pod
Opłaca się jak nic.
Ale przepraszam, zarobimy czy zarobisz?
warunkiem, że zarobię. No dobra,
Zarobisz, tak.
<laughs>
zarobię 63 tysiące, jeżeli rozwieziemy w tych wszystkich raz, dwa, trzy, cztery, pięciu punktach,
4 chyba. 5 punktów, no. 5 punktów.
to jeżeli rozwieziemy i furgonetka nie eksploduje, a biorąc pod uwagę to, że tak, a biorąc pod uwagę, że to jest bardzo duża ilość graczy,
<laughs> A raczej eksploduje.
To znaczy, o kurde, ile już jest graczy.
to no jest mnóstwo graczy.
No.
To jestem pewien, że ktoś na pewno nam będzie chciał zrobić psikusa.
Na pewno, jestem przekonany o tym.
No, nie mów tak, Paweł, nie mów tak.
Ale nie, tak będzie, to ci mówię, no. Na bank.
No to ci mówię.
No, tak będzie. To jeszcze wydaliśmy pół miliona, znaczy, przepraszam, wydałem ja na samochód, żeby nim pojechać.
Na szczęście ty wydałeś. Hehe. Później kolejne pół na ten, na przerobienie go.
No.
Nie, około 200 tysięcy myślę.
Także opłacało się, jak nic.
No oczywiście.
Odcinek się zwróci. Znaczy w sensie...
<laughs>
<laughs>
To auto jest paskudne, mój Boże.
Weź tam pchaj tego Bertberta, bo on to tak powoli coś jedzie. Ale mówisz o aucie Bertberta teraz, którym jedzie?
O!
Tym?
Nie, o twoim aucie. Ej, błotnik ci odpada.
Ale czekaj, który? U mnie?
No tylny. U mnie się wocho.
Ej, faktycznie. Ale to nie jest błotnik, tylko to jest stary zderzak tylny, wiesz?
To zderzak, Boże, błotnik, zderzak.
Boże, co za normalnie... Co za kierowca!
Ja nie prowadzę, jestem pijany.
Jesteś nieogarnięty normalnie.
Gdzie ty jeździsz, Bertbert?
O, tutaj. Musi dostarczyć.
Serio, muszę jeszcze wysiąść, Boże.
Poważnie? Musisz zanieść?
No. Naciśnij, aby dostarczyć what?
Co? Przed drzwiami położył skubany.
Aha, położyłem
Położył sobie tam paczuszkę, patrz.
Przed drzwiami, stary, położył to. No, jaki zwyrol.
<laughs> Dobrze, jedź dalej. A to jest bez sensu, powinien dać 4 furgonetki.
2 kilometry. No pa, właśnie.
No powinni dać tyle, ale oczywiście
Albo tyle, ile graczy jest, czyli 3.
Albo 3 przynajmniej.
po prostu dają szansę innym graczom, by nam zlikwidowali ten towar, no.
No totalnie.
Chyba tak, chyba o to chodzi w tym wszystkim.
Ej,
Dobrze, Bertbert.
Drogi.
może ja wezmę MK2 i będę was ochraniał.
Na razie nie ma potrzeby.
MK2?
No.
No dobrze, to weź.
Nara.
A, poczekaj!
Oho.
<laughs> Wysiadł też.
<laughs> Ja też wysiadłem.
<laughs> Najgorzej.
O rany.
Wyrzuciło go. Dawaj mi tutaj mechanika.
Nie, bo ja też wysiadłem, mówię, kurczę, nie, no pojadę sobie.
Boże, jaka wolna ta furgonetka jest, masakra.
Już jadę, już jadę, będę się pchał.
Gorzej jak rozwalę furgonetkę przypadkiem.
Dobra, Bertbert, przygotuj się na pchnięcie.
No właśnie MK2. MK2 jak nie ktoś pcha, bo ona jest mocna.
MK, przecież rozwali się MK2 chyba po chwili. O, jest moja.
Albo spadniesz.
A to nieważne. Nieważne. <laughs>
Nieważne, to już nieistotne mówisz, tak?
Dobra, już tam jadę, Bertbert, będę zaraz ci pchnę.
Spoko.
Chodź.
Lecę do was.
Dobrze.
Dobra, dawaj MK2.
O, pięknie.
Ciśniemy.
Dobra, mam nadzieję, że bo tutaj jest woda, więc mam nadzieję, że nie utopię Bertberta.
No MK2 jest w ogóle mega szybka na lądzie.
Na lądzie MK2 jest najszybszym pojazdem lądowym chyba.
No.
Dobra.
Dlatego ona jest we wszystkim OP, dlatego jest po prostu powinni usunąć ten pojazd z gry.
Powinni usunąć, no.
O, hops. Dobra, jak tam wam idzie?
Ogólnie lubię moją MK2, ale ta jest zbyt OP.
O, Bertbert się przewrócił!
Przewrócił się?
Pchnięcie!
Co?
Śmiałbym się, jakbym teraz eksplodował i bym chciał usłyszeć reakcję Pawła.
<laughs>
<laughs> Takie, o, to fajnie.
Było co?
Także nie bierzcie z nas przykładu. Dobra, Skie, pchnij mnie. Weź mnie. O, bardzo.
Mam ciebie popychać? Co?
A nie, czekaj. No tak, no bo ja pcham Bertberta, ty mnie pchasz. No prosta sprawa, no.
Aha, spoko. No logiczne w sumie. O Jezu!
<laughs>
Spokojnie. Ała, no!
Nie zawiesiłem się!
Dobra.
Urwał drzwi jeszcze mi.
Czekaj, a gdzie on jest? A tutaj. Dobrze, Bertbert, połóż tam paczuszkę. Już tak powoli ją kładzie. Ja nie wiem. No, typie.
Przecież my tego nie dostarczymy w życiu.
Jedź tam. Jedźże.
Idziemy. Do kolejnego punktu mam 1,8 kilometra.
Kolejny punkt.
What the hell?
Proszę bardzo. No coś ryjesz.
No próbuję Bertberta.
Ej, Skie, bo... Patrz, bo mi stanęła limuzyna.
Oj!
Limuzyna mi staje.
Oj! Oj!
Dobrze. Dawaj.
Jedziemy, jedziemy. Szybciej, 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 szybciej. Hype, hype, hype.
Jadę wam pomóc!
Ale patrz, ona próbuje podskoczyć. Patrz, patrz, patrz na to.
Ten tu w ogóle przełaj ciśnie. Ej, kaktus mi zatrzymał.
No wypadł. Kaktus, a nie kaktus.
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 Się mówi.
What the
Polish English.
Ej, bo ci rozwalę tą furkę, spadaj stąd.
hell?
<laughs> Ej, ogólnie tam jakiś insurgent stoi, nie wiem, czy zwróciliście uwagę.
I opresor lata też, wiesz? Koło nas właśnie.
Opresor! O nie!
Ło!
Moja limuzyna!
Szczelo! Szczelo!
Co za świnia jedna! O nie!
O nie, to ja stąd uciekam. To wy zajmijcie go czymś.
Wcale tego nie przewidziałem!
Rozwalił mnie skubany.
Czekaj. Ej, nie, bo amunicji nie mam!
O nie. Dobra, poczekajcie.
Jakie tam w ogóle dzikie, dzikie akcje wchodzą.
Ja się teleportuję w ogóle.
Niech on podleci.
Gdzie on jest w ogóle?
Ale on się teleportuje strasznie.
Biegnę do was! Bertbert umiera.
Ej, nie...
Poczekajcie, bo ja próbuję...
Gdzie ty jesteś, gościu? No. On jeszcze oględzie...
Dobra, to mamy chyba po towarze.
A nie, bo on chyba na jakimś... No na cheatach lata chyba.
Chyba tak, bo nie może go trafić.
Czemu?
Nie, ale chodzi o to, że bardzo szybko lata.
No to znaczy nie no, on tak szybko lata.
Opresor MK2 aż tak szybko nie lata. I nie teleportuje się.
No nie, teleportować się to może mieć lagi.
No to straciliśmy towar w takim razie, moi drodzy.
No aż tak?
No chyba tak.
Co? Straciliśmy? Nie, no furgonetka stoi tutaj.
No jeszcze nie, ale... No ale no weź teraz ściągnij gościa z opresorem, no.
To idę po nią.
No przecież idę.
Bertbert, weź sobie tą strzelbę ten, co wybucha.
No przecież Bertbert miał.
No ale nie mam jej zainstalowanej. Dobra.
O.
Jedź tym złomem.
Dobra, on sobie odpuścił na razie.
Chodź, wsiadaj tu, panie Bertbert.
Jadę do was, znaczy lecę do was, czekajcie.
Ale po...
Znaczy idę w sensie, biegnę.
O. Dobrze. Ej, tam paczuszka jest.
Biegnę.
Czekaj, dobra, to wiesz co, dobiegnij do nas, bo tutaj jest...
Dobra, czekaj.
No właśnie widzę. Toście polatali, widzę sporo.
I tym symbolicznym akcentem teraz możemy skończyć ten odcinek.
I tym
Porobili nas.
Jak widzicie...
symbolicznym akcentem nie gramy na sesjach publicznych.
Ej, nie, zarobiłem 31 tysięcy. 31 tysięcy zarobiłem.
30 tysięcy zarobiłeś? Na czym?
Tak.
Na tych punktach pewnie dwóch.
No, na tych dwóch... 31 tysięcy, opłacało się. Czyli pół miliona plus tuning jakieś 200 tysięcy.
No opłacało się jak nic, powiem ci szczerze.
Opłacało się prestiżowo, tak?
No pewnie.
Wyglądało to fajnie, nie? No.
Delete MK2 from GTA 5, please Rockstar, please.
<laughs> Także kończymy. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, chaos.
No umrzyj!
Ale my jesteśmy...
Na razie.
Już nie.
Nie jesteśmy.
Betrayal.
O nie! Ej, trafiłem cię jeszcze.
Co?
Ostrzeliłem ci głowę przy okazji jeszcze. Także udało mi się na końcu.
No nie, <laughs> była dalej na miejscu.
Nieprawda. Także usuńcie MK2 naprawdę.